Siemaneczko, tutaj Bobix i witam was w Minecraft Party. Gramy razem z Brotem.
Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie.
Tak, i postanowiliśmy sobie właśnie pograć w Minecrafty.
O Boże!
I spoko. <laughs> Na początek znowu koniki. To, no, fapkowanie.
Papkonie.
O nie, spadłem! <laughs> Kurczę.
Ta mapa jest najgorsza, bo tu są te, można spaść, przepaść i...
Tak, no, drugi raz spadłem. Znaczy się też jest spoko. Jest jedna taka, co strasznie oszukują.
Aha, co można skróty robić, nie?
Tak.
To wiem. Ten trzeci, nie oddam tego.
O kurczę.
Jezu, Jezu!
Wow, prawie spadłem. O. A, byłem szósty.
Kurka, który byłem? Drugi, nie trzeci.
O.
A tu można jakieś monety zdobywać.
A no, trzeci byłeś. No, końcy.
O nie.
O nie, miny.
O Jezu.
Trzeba uważać.
No nie. Nie lubię tego, nie. Może delikatnie.
Dobra, wow, nic nie widzę. Wow, kurczę. Hops, hops. O, dobrze mi idzie nawet. Hop. Hop, hop. No kolej, zasłaniasz mi. Nie, proszę. <laughs> Jestem.
Ale tu są lagi.
O, pierwszy.
Jest drugi chyba. Który byłem?
O, no.
Drugi.
Drugi jesteś, ja byłem pierwszy. <laughs> Fajnie.
Kurde, jest.
<laughs> No.
O nie, koniec znowu.
No to jest ta mapa, co oszukują.
Tak, a to dobrze, to ja też będę.
No. No. Trzeba na skróty lecieć.
Lecimy, lecimy.
A, tędy.
A, ścina mnie. Szkoda, że tu nie teleportuje.
No.
Ktoś skraca, to takie...
O, coś było.
O, jestem, Jezu, Jezu, Jezu.
Wow. Wow, wow, wow.
Nie dam, nie dam pierwszy.
Wyrzuciło mnie.
O kurde, jak ktoś tam skrócił.
O, pierwszy jesteś znowu. <laughs> Aj. Lecimy. <laughs> Kurczę, jestem ostatni chyba. A nie, nie jestem ostatni. Fajnie. Dawaj.
Ale tu kogoś zdublowali.
<laughs>
Ktoś w drugą stronę ktoś biegł tym koniem.
No.
Masakra.
Wow.
Ej, ale się... Ej, ale lagi są swoją drogą.
Tędy. No, bo wiesz, dużo ludzi wbije. Tak czasami przylaguje.
Jest, chyba wygrałem.
O, byłem ósmy. O, na konikach. Brawo.
Tak jest.
<laughs> O, będziemy strzelać.
O nie, co to jest? A, strzelanie.
No.
Ojejku.
Tak jak na Pegasusie się grało.
Bardzo
W te strzelanie do kaczek, tutaj masz owce.
Kaczki, kaczki, no taki.
Fajna gierka to była.
A nie ma tego pieska, co nosił te.
No.
Tam był pies jeszcze chyba, nie? Co on tak nosił.
Mhm, no. Jak uszczeliłeś, to on tak...
I się śmiał, jak nie trafiłeś.
No. Fajna gierka była.
To strasznie. No, ale ten pies był strasznie irytujący.
No. Wow. Pięknie.
Że nie wiem, ja mam zeza ogólnie.
To ja też tutaj mogę trafić coś.
Przejść
Hop.
do okulistry. Okulistry, tak, okulistra.
<laughs> Nie, trafiłem minus 100%.
<laughs> Nowe słowo. Tym jak Bolesław Leśmian nowe słowa wymyśla.
No ja też czasami wymyślę nowe słowo. <laughs> Przez przypadek.
Dobrze. Nie jestem sam.
Wiesz, może kiedyś tam gdzieś nas wpiszą. Który byłem siódmy.
Który byłem?
O!
A ja trzeci, jest!
O!
Ale mi dobrze idzie, ej.
<laughs> Kurczę, znowu.
Co to jest teraz? A, konie, tak jest.
Koniki, no. Bo są jakieś chyba 3 tryby. Czy 4. Dobra.
No, o!
Boże, kamera, kamera, nic nie widzę. Jezu, nic nie widzę.
Ja sobie dałem na F5, daj sobie raz, wiesz, będzie lepiej widać na konikach.
No wiem, ale za późno to zrobiłem. A, będę ostatni, najgorzej.
Aha, wow! Jestem drugi, jestem drugi!
Gratulacje.
O kurczę.
A ja już tu ich wyprzedzam, tak.
No nie, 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 koleś, nie wyprzedzisz mnie, o, nie wyprzedził mnie. Kurde.
Może dobrze, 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 dobrze.
Ktoś zawrócił.
Tutaj ludzie...
<laughs> Może myślał, że to rondo jakieś tutaj jest.
Możliwe, no.
O, kurczę. Pięknie.
Boże, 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 Boże.
Wpadłem w dziurę, ale nie spadłem.
Ja to nadrobię.
No.
Tak? No to kurde, to nie może być.
Tak dziwnie tam jest.
Masz cheaty, oszukujesz.
No. Oszust, cheaty, admin. <laughs> Ja drugi jestem.
Ejku, dogonię was chyba już nie. A nie.
O, pięknie.
Ajajaj, no przez to F5, kurka, piąta pozycja tylko.
A, to i tak dobrze, no piątą.
Gorzej.
O, mhm.
O, tu te strzelanie, tak?
Czas postrzelać trochę. Hop.
Ojejku. Ja w to nie potrafiłem nigdy. Się tu schować.
Wow. Trzeba uważać.
Dobra, ja kampię.
To wiesz, tak jak w CS-ie praktycznie.
Jezu! Gościu, gościu!
O.
Jest! Haha, tak jest!
No nie, nie mogę strzału, musimy się załadować. Ajajaj. Abym już kolesia ustrzelił tutaj.
Jejku, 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 jejku. To mieć oczy z tyłu głowy.
No, dokładnie.
Ja jestem w takim rogu i tam przynajmniej tyły są zabezpieczone. To znaczy patrzę.
Nie strzelaj we mnie tylko. <laughs>
<laughs> Dobra, obiecuję.
No, sojusz, sojusz.
A 9 zostało. Zostało 9 jeszcze.
No. Jeszcze...
A jak wszyscy zostaną, nie będą się bili, to remis jest, nie?
Chyba tak.
Coś takiego.
Pyk. O, już dwóch zabiłem.
2 minuty trzeba wytrzymać. Ojejku.
Chodzę, strzelam tutaj ładnie. Idzie, długo przetrwałem. A, tędy sobie wejdę.
No ja tam jednego mi się udało.
O, tutaj jest ktoś. Kto to jest?
O 5 zostało. Ja jestem w rogu, także możemy być, wiesz, nie bijemy się.
Pięknie. No, no tak, tak, wiem.
Ktoś tu idzie do mnie, ktoś tu idzie.
Tak?
Ty!
Dobra, to nie strzelam. No, widziałem cię tam, kampisz.
No, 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 ja tu kampię.
No. <laughs> Idę ich tam uszczelić.
Tak, potrafię. 3 zostało. Dobrze, dobrze. To ten, to ja polegam na tobie.
Wow, uszczeliłem się razem z kolesiem jakimś.
Tak?
No, takim różowy skin miał. Taki kamper trochę tutaj.
Nie widzę go, straciłem z oczu.
U.
Mam nadzieję, że nie wskoczy mi na to. Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jesteś? Dobra, idę go poszukać, będę drugi najwyżej. Gdzie on jest? Ciekawe. Masz jakieś info?
No, już właśnie cię szukam. Na jakim jesteś polu?
Ja jestem w rogu, na różowym.
On jest na niebieskim, on jest na różowym tutaj, koło niebieskiego.
A widzę, widzę, widzę. Widzę, widzę.
Skampił się pod to różowe takie.
O.
Ale lagi. Ale mam lagi, kurka wodna.
No tak dziwnie jakoś.
Dobra, gdzie on ucieka? On mnie nie widział?
<laughs> Chyba nie. Chyba zgubiłem już go. O.
Ja go widziałem gdzieś... A, fiolet, fiolet. O, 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 o.
Gdzie on jest?
Co on robi?
O, pierwszy!
Nie!
Jest, brawo!
Co on robi?
Byłem trzeci!
Ej, a co? Co on robi?
<laughs> Nie wiem, o, skakanie, kurczę.
O nie, nie. To jest to, czego nie lubię najbardziej.
No nie.
Ale co on robił? Dziwne to było. Tak jakby, nie wiem, trollował czy coś.
Może miał jakieś cheaty i mu się zepsuły.
<laughs> Możliwe.
No, kurczę, co mi tak tutaj... Ach.
Jezu, jak ja jestem daleko.
Hop.
O Boże, dobra.
Hop. A, nie trafiłem.
Ła! Tylko jak ci ludzie potrafią, o Boże, ja nienawidzę parkouru.
Hop. 14. No. Też nie lubię strasznie. O, Snake.
Kostnie, a tu?
Tutaj musisz, żeby nikt cię nie przeciął.
Aha, Snake.
Nie możesz skakać, a znikają bloki.
A, aha, wiem, wiem, wiem. Ojejku.
O kurczę.
Ojejku. To będzie trudne, coś mi się wydaje.
No nie! No nie, nie, właśnie nie da się, nie da się <laughs> O, spadłem już.
No mogę skakać, tak? Nie mogę, najgorzej, nie mogłem skakać tutaj. O kurde.
<laughs> Spadłem.
Nie no, to... Ale Snake fajny, fajny tryb.
Mhm.
Nie wiedziałem, że to takie.
Żyjesz jeszcze?
Nie no, ja chciałem skoczyć i nie mogłem skoczyć.
A. <laughs>
<laughs> Zapomniałem, że mam nogi połamane.
To w tym drugim. A, co na czerwono się robią. Można skakać dopiero.
Aha, to tam. To jest taki TNT normalny, nie?
Mhm.
Bo to jest inny, taki Snake.
Tak.
O, proszę. 16 pozycja, o Boże.
O, byłem 12.
Coraz gorzej.
O.
O, zabijamy te.
Nie, nie, tutaj trzeba kopać diamenty i emeraldy.
Nie, to jest kopanie. Dobra, to kopiemy.
Dobra, pięknie, mam już diament jeden. O, no już drugi.
Naprawdę? No, co?
Trzeci.
Ej, no co?
<gasps> Czekaj, czwarty.
Nie, no ja się tak nie bawię. Ja tu nie mam szczęścia w ogóle z tego, co widzę.
Ojejku. O, ktoś mi diament ukradł. <laughs> O, jest diament. Pięknie, mam już 5. A emeraldy są chyba podwójne.
No nie, nie, nie może tak być, no najgorzej. Dobra, dostałem diamencik.
Dobra, ukradłem komuś diament. O kurcze. Co tutaj się dzieje? O, widać cię, brat. Ominąłeś diament.
Tak? <laughs> O kurde, weź go.
Nawet dwa.
Ej, nie, nie, no co to ma być?
<laughs>
Ej, no kradną. Jakie cygany, no najgorzej, najgorzej, co za ludzie.
O kurcze. O, byłem 15.
A, 14.
O.
Ojej.
O.
Ale cygany, kradną diamenty.
O.
A tu co to jest?
No tutaj musisz biegać. Jest, jak będzie czerwone, to znaczy, że dziurka będzie.
Wykopie? Aha, aha.
I może spaść.
Aha, aha, dobra.
Pyk, pyk.
O nie, o nie.
Jest pomarańczowe i potem czerwone i znika.
No właśnie widzę, widzę.
Kurczę.
Wow. Oj, spadłem!
O mój Boże.
<laughs> Jak chamsko.
A tu jeszcze biegnę.
Ktoś mi zasłonił.
Jeszcze biegnę.
Oj.
Nie! Ło, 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 nie! Jezus.
Pięknie.
Ale mi się udaje. Ale mi się udaje.
Obserwuję cię. O, brawo.
Jezu! Nie!
A, spadłem.
Nie! <laughs> Nie!
O kurczę.
Najgorzej.
Ale dobrze ci szło.
Gorzej. Wiesz, bo ja ten ćwiczę od czasu do czasu na tym TNT.
O, 22.
No ale który? Ósmy byłem.
22 byłem, kurczę. Mhm.
To dużo tu graczy jest. Aha, dużo.
TNT ci dają.
Sexy ty.
Musisz, taki berek.
A, to jest ten.
Jakby.
No, no, no.
No nie, mam TNT. <laughs> Masz koleś. Masz koleś, weź sobie to TNT.
Nie, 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 nie.
Nie dawaj mi go. Uciekam szybko. Jejku, jejku. Wow. Dobra, powybuchali sobie. Trzeba uważać. O, cześć, brat. <laughs>
Dobrze. Cześć, cześć, ja tu tak
O kurczę. Wow. Wow, wow, wow.
Nie!
Ja dobrze się trzymam. A nie! Ktoś mi dał! O nie! O nie!
To ja!
Aj, wybuchłem! <laughs> No kurczę.
Nie! No nie! Mam TNT!
O, obserwujecie.
Jest! Nie! Nie!
Uważaj, dwóch za to. Pięknie.
Tak.
Dobra.
Jezu, Jezus Maria.
Tam dwóch za jednym się.
Uciekam!
Patrz, <laughs> wszyscy za jednym kolesiem.
Uciekam! Uciekam!
Bo ich jest dwóch na dwóch. O!
Nie! Chodź tu!
Wygrasz, brot!
Chodź tu do mnie!
Wygrasz to!
I co to było?
Jest, wygrałeś! Uciekaj szybko!
A, lag to był!
Jest za tobą, tuż za tobą! Aj! O!
Nie! Nie, jakiego laga miałem? <laughs> Najgorzej!
Weź.
Ale miałem lag, masakra.
Tak.
A to jest to taki sprint.
Mhm. Jak dotkniesz, to cię cofnie na sam początek.
Ojej. Ale miałem lag. No, no. Aha, rzeczywiście, no, no dobra, biegniemy.
Hop. Ojejku, jak mnie...
Oj, cofnęło mnie.
Zasłaniają mi wszyscy. Hops. Hops.
Ojejku, ale jeszcze raz.
Dobra, biegnę.
Biegniemy.
O, coraz ciężej. Aj, od początku. No nie. Hop. Wow, byłem trzeci!
Byłem 12.
Trzeci byłem.
Tak? No to nie, no super. Graty.
A teraz zabijemy.
A tu co to jest? Aha.
Na punkty. Krowy i chickeny. Hop, hop.
Gdzie są tutaj kurczaczki?
To zapraszam.
Chodźcie. Chodźcie do mnie.
Zapraszam. O, to jest kura. Jest. Jeden punkcik. No, ukradł mi kurę. Uważaj, żebyś nie trafił minus 50.
Dobra,
<laughs> Są takie.
<laughs> to są takie?
Minus 50.
Dobra.
Najgorzej wtedy trafisz. O. Pięknie.
Dobra, dobra.
Dobra.
A one są jakoś odznaczone, czy nie?
Tak, samo na kolorowo, takie jak jest minus 50 to chyba tam na fioletowo to jest pokazane czy różowo.
A, no to dobrze.
<laughs> Trafiłeś?
Nie, najgorzej.
Oj.
No.
O nie.
Co za życie. Życie jest okropne. Minus 50, ale to procent minus 50.
No, byłem piąty.
Ale ja miałbym 12, a mam 6, najgorzej.
A. Tak.
A to jest to. A, ten bieg, dobra.
Trzeba uważać na czerwone. Dobra. Go, go!
Go. Dobra.
Wow! Stop, dobra, pięknie, pięknie.
Czemu oni nie wyciągają?
Go! Wow, stop! A ich wszystkich cofło, <laughs> cofło wszystkich, udało mi się.
Nie!
Udało mi się.
Co za ludzie. To było okropne.
Dobra, pięknie. Zielony, zielony, zielony. I cofnie mnie pewnie przed metą. Nie, dobrze. Jest pięknie. Go.
Kurde.
Go, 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 go. Jest! Byłem piąty.
Ja byłem 16.
O.
Ojejku. Ale to było tak nagle, kurwa.
O, trzeba do tych wsiadać, wagoników.
I zareagowałem. O nie, to jest to. To nigdy nie potrafię.
Mhm, też tego nie potrafię. O, gra se muzyczkę.
A jak się wsiada na ten wagonik?
Prawy. O nie, gdzie wagonik jest?
Klapka.
Nie, nie ma wagonika!
Nie!
No, aj.
Nie! Co za... No nie, no jak zwykle.
<laughs> Kurczę.
No. Najgorzej, ja nie potrafię tym. To minigierkę to było najgorsze na świecie.
Nie no, ja może kiedyś z 3 razy mi się udało wejść do tego wagonika i już dalej nie, no.
Tak? Ja ani razu jeszcze.
<laughs>
To była moja trzecia próba, więc do 3 razy sztuka to się tutaj nie sprawdza.
No. O kurczę. Pięknie, no.
I tutaj najlepiej chyba zmieniać sobie kamerę, perspektywę, żeby widzieć te wagoniki.
Mhm. No, gdzie są wagoniki? Pięknie grają. O.
No i niestety.
Tu, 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 tu. Ta muzyka mi przypomina z tej kreskówki, to był krecik czy coś takiego, takie podobno strasznie.
O, teraz...
<laughs>
Aha, no, no.
No.
<laughs> Też była taka muzyczka, rzeczywiście, no.
Dobra. 3 wagoniki.
O, teraz pewnie będą dwa, trzy wagoniki.
O, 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 o. Pięknie.
A to... A nie, no tak, trzy.
Tak.
No to chyba w początkowych, tych pierwszych więcej ludzi odpada.
Tak.
W tej pierwszej fali.
Dobra, teraz będą 2. A ten zielony odpadnie pewnie. No.
A?
<laughs> Oj. <laughs> Teraz będą się bić o 1.
No, odpadnie, jest za daleko.
No. Kobieta wygra na bank. Chyba to jest kobieta, no skina ma takiego.
No, przegra. No i coś nie uda się.
Oj, niestety. GG. No to od losowości, od przypadku też zależy.
Dokładnie. 28 byłem.
Ktoś jest bliżej, to...
Kurczę. <laughs>
Ja też.
O nie.
Okej.
Też tego nienawidzę.
Nie, ja tego nienawidzę, naprawdę.
To jest ciężkie.
Ja tu zawsze pierwszy odpadam.
Nie, mi się raz udało długo tu przetrwać. Nie wiem jakim cudem. Nie, jeszcze żyję.
No i koniec. <laughs> O, kurka wodna. Jak jest ten dymek taki, to najlepiej iść blisko niego, do środka. Wtedy szybciej obrót zrobisz.
Mhm.
Masz mniejsze koło.
Wow, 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 wow. No, żyję jeszcze, pięknie. No nie, zatrzymało mnie. Nie, nie, aj! Kurczę.
Ja już mam sposób na to. Nie pomyślałem. Jak są takie właśnie tutaj, te pierwsze dwie, to najlepiej iść blisko środka, bo wtedy robisz mniejsze koło.
Aha.
Mniejszy dystans pokonujesz, a szybciej obrót robisz.
Trzeba będzie obczaić.
No, tak mi się wydaje.
Ale wiesz, też możesz pierwszy zginąć. <laughs> Będzie wybuch, to pierwszy lecisz.
A, no to też <laughs> jest ryzyko. No, jak jest coś takiego jak teraz, to teraz w środku, tam bliżej tego by było troszkę słabiej, gorzej.
Mhm. O, jak, oj. Dotkło go, a nie zniknął.
A tu jeden jest dobry.
Czy jest dwóch? Jest dwóch. Pięknie.
Dwóch zostało, tak? A rzeczywiście jest dwóch, no no.
O! Mhm.
Dobrzy są, kurde. Też tak chcę. Ja tylko konno dobrze jeżdżę. <laughs>
Ten bez skina wygra chyba.
No panowie, panowie, pośpieszcie się.
I.
Nie przedłużajmy to.
No kurczę. <laughs>
Podmuchajmy może ten dym poleci do niego. <laughs>
No, przegrywaj ktoś.
No jeszcze 20 sekund, to pewnie będzie remis.
Mhm. O.
Albo teraz się skończy. No, chyba GG.
O.
A nie!
O.
Dobra jest. Nie, udało się, myślałem.
Myślałem, że ten bez skina przegra. 18 byłem znowu.
No.
Koniki. Teraz inne.
O, koniki, tak jest.
Inne koniki, dobra. Lecimy.
Dobra.
I hop, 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 hop. Dawaj, trzeba przeskakiwać.
Tak.
Ojejku.
Boże, nic nie widać, tyle tu jest wszystkich ludzi.
Dokładnie. Ojejku.
Jejku, jejku.
O, jesteś pierwszy.
Dobrze, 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 wysuwam się na prowadzenie. No.
Hop. Wygrasz to.
Nie wiem na jak długo.
Jestem trzeci.
Tak, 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 lecimy, lecimy.
Dawaj. Wygramy to. Damy radę.
Tak, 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 będziemy.
Pięknie. O, kurczę.
No, aha, ktoś mnie tu doganiał.
To ja byłem. <laughs> To.
To ty? No.
Nie ma łatwo.
Nie ma!
O.
Nie ma, tak łatwo skóry nie sprzedam. Boże, kogoś zdublowałem.
<laughs>
Bo ktoś dookoła pobiegł. <laughs> No nie, no nie mogę. Trochę mu się chyba pomyliło.
Tutaj już ronda żadnego nie ma, więc...
Dobrze, lecimy, lecimy. 31 jestem. Coś sprzede mną.
O kurczę.
Zdublowałem go. <laughs>
<laughs> Jest, kurczę.
Lecimy, lecimy. Jest, jest, jest. Tak!
Aj, byłem czwarty. O, pięknie.
Tak, jest! Uff. Tam jakiś 30, no, zdublowałem go.
O, już się powtarzają. Znowu. What?
Co to jest? Quick Cliff?
Mhm. No to możemy już kończyć, bo skoro się powtarzają, to zagra.
No, no. Aha, czyli to jest wąż, tak? Znowu. Dobra.
Tak, no.
A to jest ostatnia, wiesz?
Zagram akurat ostatnią i...
Ostatnia, ostatnia.
Aj, no nie, przegrałem. Od razu.
Nie, nie, no nie, no kurde, no co za życie, no.
<laughs> No nie.
No.
Ale fajnie wyszło. 20 arenek, 20 minutek.
Jak zwykle.
Bo graliśmy od drugiej chyba. No to 19.
No, no, super, super.
<laughs> No nie, na samym początku.
No.
O, tu ktoś też przegra.
Kurka wodna, no najgorzej na świecie.
Oj. 27. O nie. Kurczę. Ja byłem 27.
25.
Dobra, już są od nowa, więc koniki. Ja się będę żegnał, więc dzięki wielkie za oglądanie. Graliśmy razem z Brotem w Minecraft Party. Tak, jeżeli się podobało, dawajcie łapki w górę, komentarze, wbijajcie do Brota, na fanpage, na YouTube, wszędzie, wszędzie.
Trzymajcie się, cześć.
My się z wami żegnamy, na razie, cześć, hej!